Słuchajcie, fotowoltaika dzisiaj bez magazynu energii jest jak samochód bez kół niestety, czyli jest niekompletna. Tutaj mamy instalację fotowoltaiczną u klientów. Właśnie w tym momencie montujemy inwerter hybrydowy marki Deye z magazynem energii. Zobaczcie, mają oni pompę ciepła. Dlaczego ten magazyn energii jest tak ważny? Mamy w tym momencie jesień, mamy połowę września, przed nami październik. Instalacja dziesięć kilowatów dalej fajnie produkuje, bo jesień jest ok do produkcji. Nie ma może siedemdziesięciu, wiecie, kilowatogodzin dziennie, tak jak było w lato, tylko jest trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści. Czyli nie ma takiej ogromnej nadprodukcji. Produkcja, która jest, jest też w krótszym okresie czasu, no bo dzień się dużo później zaczyna i dużo wcześniej kończy. I nam dużo trudniej jest taką produkcję wykorzystać, ponieważ produkcja jest gdzieś do powiedzmy godziny osiemnastej, a większość z Was pracuje i tak naprawdę o osiemnastej to dopiero jesteście w domu i zaczynacie z prądu korzystać, nie? Magazyn energii pozwala wykorzystać prąd z fotowoltaiki najbardziej efektywnie, jak to tylko możliwe. Czyli nie będziecie musieli o osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej na jesień kupować prądu z energetyki po złoty dwadzieścia, gdzie przed chwilą odsprzedawaliście z fotowoltaiki po czterdzieści pięćdziesiąt groszy, bo takie są ceny odkupu na jesień, tylko będziecie mieli swój. A w tym momencie co zrobić, żeby mieć swój magazyn energii z inwerterem hybrydowym, a jeszcze dostać do tego pięćdziesiąt procent dofinansowania? No bo przecież mój prąd się skończył, nie da się do fotowoltaiki dostać dotacji. No tam się nie da. Słuchajcie, ale da się w programie Moja Elektrownia Wiatrowa. Jako Wojtmar montujemy przydomowe turbiny wiatrowe, dzięki którym można otrzymać pięćdziesiąt procent dofinansowania do turbiny wiatrowej i pięćdziesiąt procent dofinansowania do inwertera hybrydowego z magazynem energii. A teraz mamy jeszcze taką promocję, że przy zakupie zestawu, czyli turbina wiatrowa z magazynem energii, zestaw instalacji fotowoltaicznej, na przykład sześć czy siedem kilowatów, mamy w bardzo, bardzo, bardzo dobrych pieniądzach. Jeżeli jesteś ciekaw takiej oferty, to zgłoś się do mnie, przygotuję ją dla Ciebie. I cóż, jeżeli jesteś właścicielem domu jednorodzinnego i płacisz dzisiaj za prąd dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset złotych, to i tak prędzej czy później to zrobisz. To może warto by to było zrobić w momencie, kiedy jest na to dofinansowanie. Weźmiesz sobie na turbinę wiatrową i magazyn energii, a na instalację fotowoltaiczną, jeżeli kiedyś wróci program, na przykład na wiosnę, to też będziesz mógł skorzystać, chociaż fotowoltaika akurat będzie w tak dobrej cenie, że ona bez żadnego dofinansowania będzie się bardzo opłacała.